No cześć, na samym początku trafił fajny okonek, taki gdzieś z 25 cm na obrotóweczkę. Zacząłem od kanibala, takiego 15. Wjechała fajna 70, trójeczka, taki szczupaczek gdzieś pod 60. Jeden gdzieś taki 50 się spiął. Były jeszcze dwa brania, niewcięte czy trzy. Robotę znowu zrobił New One. Myślę, że była to dobra decyzja, bo w niego naprawdę było z 5 brań.
Dziś ponownie na wodzie. Jak to mówią, żeby złowić, trzeba być nad wodą. Próbujemy szczupaczka większego, mniejszego. Zobaczymy, co będzie. Mam i casting, i spinning. Wziąłem też w razie co konióweczkę, jakby gdzieś tutaj okoń się ładnie pokazywał. Także dzisiaj zupełna różnorodność. Mam parę godzin. Jestem znowu sam, ale nie przeszkadza mi to, żeby miło spędzić czas nad wodą. Także zapraszam do oglądania. O, tam, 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 tam. Widać. Tylko nie wiem jeszcze, co to. Wczoraj też byłem na tej wodzie. Padła jedna rybka. Już niestety po tym, jak padła mi kamera. Ale przy mnie chłopaki wczoraj wyjęli tutaj fajną rybkę. Blisko metra albo i powyżej. Jest potencjał w tej wodzie. Jest to woda stojąca, chociaż przepływa tutaj taka mała, no nawet nie rzeczka, to może trochę szerszy strumyk, tak to nazwę. Nie będę podawał nazwy, ale jest w związku z tym też na tej wodzie boleń. No zobaczymy, może uda się w tym sezonie tego bolenia. Co prawda też się nie skupiałem za tymi boleniami. W zeszłym roku tutaj dopiero łódkę postawiłem i wolałem skupić się na sprawdzaniu tej wody, poznaniu jej. O, No i powiedzcie, co to było? Co to pogoniło? To raczej szczupak nie był. Parę rzutów za okonkiem. Tu potrafią fajne okonie stać. No jest pierwszy. Czyli są. Już chcą nawet. O. O proszę, jaki. Jest 25. O, ładnie się zaprezentuj. Piękny. Proszę. Nie wiem, czy to słychać, ale tu sonda cały czas, cały czas sygnalizuje. Po prostu co chwila zapisy.
Jesteś. O, ładny. Ładnie. A ładnie. No, zaczekaj tu. Odpocznij. Odpocznij sobie. Ja tu zrobię porządeczek. A już się wypiąłeś. A co ty tutaj masz, powiedz mi? A ty. A ty. Zęby mi wbiłeś. 73. No. Tak. O. Ładny już. Dobra. Chodź. Dzięki. Tu się trochę przestawimy. Łąka jeszcze raz.
Przestrzelił.
Wal w ogon, normalnie wal w ogon.
Dzień zakończyłem. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Co prawda za wiele nie zmieniałem przynęt. Hannibal też poszedł w ruch. Potem zmieniłem z kolei na New One'a tego fioletowego. Chciałem też porzucać na kasta, niestety zrobiła mi się taka broda, że w domu będę musiał chyba pociąć plecionkę. Nie byłem w stanie, pół godziny próbowałem odplątać to, niestety zero <laughs> rezultatu. Odłożyłem więc kasta i katowałem tego New One'a. Dzień uważam za udany. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się.